Hej, dzisiaj ja i
Szok Fox.
Shockfox robimy wywiad z naszym kotkiem. A więc pierwsze pytanie. Kotku, jak się nazywasz?
Rosie.
Hmm, a ile masz lat?
Dziewięć.
A, co najbardziej lubisz robić?
Jeść.
A co, mm, a co najbardziej lubisz jeść?
Karmę.
E, co, co lubisz robić poza jedzeniem?
Spać.
A co robisz przy tym spaniu?
Leżę.
A na czym?
Na kanapie lub na dywanie.
A lubisz bawić się z kotkami?
Czasami.
Czy lubisz się rządzić?
No jasne.
Aha. No to koniec już.